W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Drodzy wierni, otóż wciąż zbliżamy się do końca roku liturgicznego i wciąż Kościół Święty, nasza dobra Matka, pokazuje nam bardzo konkretne, a jednak też podstawowe, niezwykle ważne wskazówki dotyczące życia duchowego i w ogóle naszego życia tutaj na ziemi. I ta historia, o której słyszeliśmy z dzisiejszej Ewangelii, która miała być według faryzeuszów pewnego rodzaju pułapką zastanowioną na Chrystusa, okazała się dzięki Bożej opatrzności, dzięki Bożej mądrości naszego Pana, okazała się doskonałą lekcją, która nie tylko pokazuje nam, w jaki sposób ma państwo w chrześcijaństwie odnosić się do Boga, w jakiego rodzaju, jakie miejsce ma zająć, w jaki sposób refleksja dotycząca spraw publicznych, państwowych ma w chrześcijaństwie być zbudowana. Ale na kanwie tej właśnie historii można również, można powiedzieć, zbudować teorię dotyczącą tego, w jaki sposób mamy to, co ziemskie, odnosić do tego, co duchowe, w jaki sposób to, co materialne i cielesne, mamy odnosić do tego, co duchowe, w jaki sposób mamy to, co zniszczalne, odnosić do tego, co duchowe i niezniszczalne, w jaki sposób wreszcie to, co naturalne, mamy odnieść do tego, co ponadnaturalne. Więc wiemy, że z wypowiedzi Chrystusa wynika po pierwsze, że ten porządek jakby niższego rzędu ma swojego rodzaju, można powiedzieć, autonomię, ale to nie jest autonomia, która by odznaczała się całkowitą wolnością. Ten porządek doczesny czy porządek naturalny rzeczywiście jest temu duchowemu czy wyższemu porządkowi oddany, podporządkowany, jest właśnie czymś niższego rzędu. Ostatecznie przecież każdy dobrze rozumie, że to, co jest cesarskie, należy do Boga, bo Bóg jest źródłem wszelkiego dobra, bo cesarz też sam z siebie jest stworzeniem Bożym. Wobec tego wszystko, co jest ludzkie, wszystko, co jest tutaj na ziemi istniejące, też musi być Bogu podporządkowane. I to również na poziomie tak czysto naturalnym. Tutaj w ogóle warto przy okazji zwrócić uwagę, ponieważ modernizm zupełnie wypaczył te pojęcia natury, łaski, ponieważ miesza ze sobą łaskę i naturę, świat nadprzyrodzony i naturalny, dlatego zawsze warto jest podkreślać, na czym polega różnica pomiędzy nimi.
Otóż naturalny to jest ten, który należy do natury, do tego, co zostało stworzone. Człowiek został stworzony jako istota rozumna i wolna, podobnie anioł. Wobec tego w naszej naturze tkwi oczywiście myślenie, poznawanie pierwszych zasad, poznawanie autora tego świata i na poziomie czysto naturalnym już jesteśmy zobowiązani do tego, żeby Bogu oddawać cześć i chwałę, żeby Boga wielbić. Taka naturalna religia byłaby zresztą jedyną, gdybyśmy jako ludzie nie zostali podniesieni do porządku łaski, bo przecież taka możliwość teoretycznie istniała. Bóg okazał nam dużo większe, niezwykłe miłosierdzie przez to, że nas podniósł do poziomu łaski, do pewnego rodzaju uczestnictwa w swoim wewnętrznym, immanentnym życiu, ale mógł tego nie czynić. Ale i wtedy bylibyśmy zobowiązani do tego, aby Go wielbić, ponieważ On jest cały czas pierwszym początkiem, jest pełnią bytu, jest źródłem wszystkiego, co mamy i do Niego też byśmy w pewien sposób ciągle zmierzali jako istoty rozumne i wolne. Celem naszego życia byłby Bóg jako ten, którego można poznać, jako ten, którego można pokochać na poziomie naturalnym. I gdyby nie grzech pierworodny, to tutaj teologowie uważają, że kochalibyśmy Boga ponad wszystko na tym naturalnym poziomie, właściwie w sposób taki niejako spontaniczny, jako właśnie pełnię dobra. A więc, moi drodzy, gdyby Bóg nas nie podniósł do poziomu nadprzyrodzonego, gdyby innymi słowy naszym celem nie było niebo, bo niebo jest udziałem w Bożym życiu, gdyby naszym celem było tylko jakieś takie filozoficzne rozważanie Boga, to i tak musielibyśmy wszystko, co jest tutaj na ziemi, Jemu podporządkować. Nawet jeżeli na tym naturalnym poziomie oczywiście tworzy to pewną całość, funkcjonuje to według pewnych reguł od Boga przecież pochodzących, które to reguły w jakiejś mierze odznaczają się pewną niezależnością. Pan Bóg dał stworzeniom zdolność do działania. Na tym to właśnie polega. Kiedy ogień pali, kiedy słońce grzeje, to ogień pali, słońce grzeje. Bóg jest tym, który jest pierwszym poruszycielem, który to stworzył, podtrzymuje w istnieniu, ale tym przyczynom drugorzędnym nadał moc do tego, żeby one działały. Inaczej niż na przykład to w islamie zwyciężyła taka koncepcja, że Bóg zawsze bezpośrednio jakby wszystkim porusza i steruje, ale taki stwórca jest dużo mniejszy, bo taki stwórca nie jest w stanie, albo przynajmniej nie daje realnie i faktycznie nie daje jakby mocy tym rzeczom, które stworzył, aby one działały. Inaczej jest jednak w chrześcijaństwie. Bóg nie tylko stwarza, nie tylko podtrzymuje w istnieniu, ale nadał moc tym konkretnym rzeczom i one działają swoją naturalną mocą. Oczywiście cały czas będąc mocą tego pierwszego poruszyciela poruszane, ale swoją mocą działają w ramach tego Bożego planu.
I moi drodzy, to jest prawdą na poziomie naturalnym i ten porządek również istnieje w tym świecie, w którym my jesteśmy. Ale w naszym świecie jest jeszcze coś więcej. Jest właśnie poziom łaski. Jest właśnie coś tak niezwykłego, co wykracza zupełnie poza nasze wyobrażenie. Bo łaska, bo to, co nadprzyrodzone, jest właśnie tym, co należy jakby do samego tylko Boga, co jest jakby Bożą naturą, co jest tylko Jemu właściwe, a my jako stworzenia zostaliśmy do tego miłosiernie dopuszczeni. Również aniołowie mogą tak powiedzieć o sobie, że oni również nie zasługują, ani też w żaden sposób nie korespondują do tego nadprzyrodzonego porządku, gdyby nie to, że zostali do niego zaproszeni. A więc, moi drodzy, ten nadprzyrodzony porządek jest rzeczowo odmienny od tego naturalnego i oczywiście jest on dużo wyższy, jest jakby nieskończenie wyższy i co więcej, jesteśmy rzeczywiście zobowiązani, taki cel został naszej naturze nałożony, ten nadprzyrodzony, wobec tego jesteśmy zobowiązani, żeby go osiągnąć. Tym celem jest niebo, tym celem jest uczestnictwo w Bożym życiu, już tam w chwale, w pewnego rodzaju doskonałości. Ale dobrze wiemy, że skoro ten cel przekracza naszą naturę, wobec tego jesteśmy zmuszeni do tego, by korzystać z Bożej pomocy. Sami nie jesteśmy w stanie osiągnąć i byłoby straszliwym grzechem, to byłby to straszny grzech, gdyby próbować osiągnąć to, co nadprzyrodzone własną mocą. Grzech naturalizmu, jeden z rodzajów tego grzechu. Prawdopodobnie zresztą, czy w każdym razie jedna z hipotez dotycząca upadku aniołów mówi o tym, że aniołowie co prawda nie wzgardzili Bogiem jako ostatecznym celem, ale wzgardzili nim jako tym, który daje pomoc do tego, aby ten ostateczny cel osiągnąć. A więc, moi drodzy, jesteśmy zobowiązani do tego, żeby to, co nadprzyrodzone, postawić ponad tym, co naturalne. A więc tym bardziej, moi drodzy, tym bardziej musimy być skierowani ku Bogu, tym bardziej niejako musimy ten porządek doczesny kierować ku temu ostatecznemu. Innymi słowy, wszystko, co jest tutaj na ziemi, musi w jakiejś mierze być skierowane ku Bogu, jakby jeszcze dużo bardziej niż tylko gdyby to miało wynikać z porządku czysto naturalnego. Jeszcze bardziej musimy przeniknąć tym Bożym myśleniem nasze własne myślenie. I moi drodzy, jak to zrobić? Otóż dzisiejsze czytanie pokazuje nam, święty Paweł mówi dokładnie o tym, bo mówi, pragnie, abyśmy byli, bo to przecież i do nas jest skierowane, byśmy byli wszyscy w sercu Jezusa Chrystusa, to znaczy, żebyśmy byli w stanie łaski uświęcającej, byśmy byli tymi żywymi członkami. I mówi tutaj, by nasza miłość się pomnażała nieustannie, byśmy jeszcze w tej łasce wzrastali. Ale co zrobi, żeby wzrastać w łasce? Więc po pierwsze mówi, że musimy umieć rozeznawać, przede wszystkim rozeznawać właśnie cel i środki, bo to jest podstawowe Podstawowe jakby rozeznanie, podstawowy przedmiot rozeznania. Co jest celem, a co jest środkiem, do czego dążymy. Cel jest właśnie tym, do czego dążymy i cel jest ważniejszy od środka. Środek jest pewnego rodzaju pomocą, która jest wykorzystywana do tego, żeby osiągnąć cel. I oczywiście cel jest od środka ważniejszy. Różnego rodzaju można tutaj wskazać środki. Są środki, które mogą być zastąpione, są środki, które mogą być zastąpione, ale wtedy bardzo trudno jest cel osiągnąć i są takie też środki, których nie można już niczym zastąpić. Ale niezależnie od tego zawsze cel jest czymś ważniejszym i celem jest zjednoczenie z Bogiem w niebie. To jest najważniejsze, a takim bezwzględnie istotnym, potrzebnym środkiem jest łaska uświęcająca tutaj na ziemi. I dlatego rozumiemy, że człowiek, który poważnie traktuje katolicką wiarę, będzie traktował łaskę uświęcającą jako największy skarb i będzie wolał wszystko inne stracić, żeby tylko nie stracić łaski uświęcającej. Dlatego tę umiejętność rozeznawania widzimy bardzo dobrze, zwłaszcza wśród męczenników, bo oni w praktyce świetnie rozeznali, co jest ważniejsze, czy życie naturalne zachować tutaj na ziemi, które może trwać jeszcze 10, 20, 50 lat, czy życie wieczne, czy to życie naturalne, które jest nam właściwe jako istotom rozumnym i wolnym, czy to życie, które jest właściwie już udziałem w życiu Bożym. To jest, moi drodzy, oczywiste na poziomie teoretycznym. Każdy z nas wybierze to, co Boże, to, co nieskończone, to jest jasne, bo mamy wiarę, mamy cnotę wiary, więc potrafimy w świetle tej cnoty to ocenić teoretycznie, ale teraz, żeby w konkretnych okolicznościach, żeby to umieć ocenić, żeby umieć wybrać to, co jest właśnie zawsze wieczne i przekraczające, żeby umieć wybrać, nawet jeżeli będzie się to wiązało z koniecznością oddania tego wszystkiego, co jest naturalne. A przecież działa ten instynkt taki, który ze względu na grzech pierworodny stał się właściwie jakimś egoizmem, który każe nam źle wybierać, który nas do tego jakoś prowadzi, do tego złego wyboru. A więc to dobre wybieranie to jest niezwykle ważne. I zatem tutaj idzie owa szczerość. Właśnie, bo moi drodzy, ta szczerość, czyli pewnego rodzaju harmonia pomiędzy naszymi myślami, pomiędzy myślami i uczynkami, pomiędzy uczynkami różnego rodzaju, to wszystko jest właściwie związane z umiejętnością wybierania. Człowiek, który dobrze umie wybierać, który wie, co jest celem, a co jest środkiem i te cele odpowiednie, te konkretne cele jakby szczegółowe, które są jakimiś środkami, dobiera tak, żeby osiągnąć ten ostateczny cel. To jest, moi drodzy, jakby związane i prowadzi nas do owej szczerości, do owej harmonii, do tego, żeby nie być takim faryzeuszem, nie być hipokrytą, nie być tym, który udaje, w którego życiu nie ma pewnej naturalności. Tak jest zawsze, kiedy nie umiemy dobrze wybierać, a jednocześnie jednak teoretycznie rozumiemy, co jest od czego ważniejsze. Wtedy brakuje w naszym życiu owej harmonii. Ale to wszystko prowadzi właśnie do tego, być bez skazy na dzień Chrystusowy. Tak jak tutaj święty Paweł nam nakazuje, nas do tego zachęca, być napełnionym plonem sprawiedliwości, bo ostatecznie do tego właściwie wszystko w życiu duchowym nas prowadzi, żeby tutaj na ziemi zdobywać zasługi, które będą owocowały na życie wieczne. Amen. I Ojca, i Syna, i Ducha Świętego. Amen.